Z okazji setnej rocznicy urodzin Franka Sinatry 15 maja w Miejskim Domu Kultury Batory w Chorzowie odbył się koncert orkiestry Big Silesian Band.
Realizujemy obecnie wspólnie z Polskim Radiem Katowice program taki edukacyjno-kulturalny, złożony z cyklu koncertów. I jednym z takich koncertów jest między innymi koncert poświęcony Frankowi Sinatrze, który obchodziłby obecnie stulecie swoich urodzin. Solistą koncertu będzie już wybitny wokalista polski, również absolwent Akademii Muzycznej w Katowicach, Marcin Jajkiewicz.
Zespół ma opinię jednego z najlepszych big bandów w Polsce. Jest laureatem wielu festiwali i zdobywcą prestiżowych nagród.
Uczestniczyliśmy w międzynarodowych festiwalach jazzowych, które żeśmy wygrali. Jesteśmy jedyną orkiestrą w kraju, która uczestniczyła w półfinale programu Mam Talent. 2 lata temu nagraliśmy płytę wspólnie z takimi gwiazdami jak Zbigniew Wodecki czy Ewa Uryga. Na co dzień występujemy z najlepszymi artystami działającymi w naszym kraju. Gramy hity muzyki światowej i taki program realizujemy Melodie Świata. Gramy muzykę filmową. Myślę, że to też spotyka się z szerokim oddźwiękiem. No, kolejny repertuar, mówię, muzyka Sinatry.
Orkiestra po koncercie w Chorzowie wyruszyła w dalszą trasę ze swoim cyklem koncertów Melodie Świata.